Prawie dwa miesiące po terminie, ale w końcu się udało. Park Jonstona koło szkoły podstawowej numer siedem w Lesznie jest znów dostępny dla spacerowiczów. Rewitalizacja Jonstona rozpoczęła się jesienią ubiegłego roku. Zgodnie z umową wszystkie prace miały być zakończone do trzydziestego kwietnia. Nie udało się. Kolejnym terminem otwarcia parku był koniec maja. W połowie miesiąca co prawda dokonano odbioru, ale ze względu na suszę, a w konsekwencji zbyt powolny wzrost roślin, nie zdecydowano się na usunięcie ogrodzenia i udostępnienie alejek spacerowiczom. Mijały kolejne tygodnie, w parku rozgościły się ptaki i owady. Dziś już mieszkańcy Leszna w końcu mogą cieszyć się parkiem Jonstona w nowej odsłonie. Prócz nowych alejek, ławek, oświetlenia, stojaków na rowery czy roślin zainstalowano hotele dla owadów, karmniki dla motyli, tablice złudzeń i dydaktyczne. Specjalnie z myślą o najmłodszych przygotowano ścieżkę edukacyjną. Prace w parku Jonstona zostały zrealizowane w ramach częściowo finansowanego z funduszy unijnych projektu Zielone Leszno.